Siemanko, z tej strony TheOgarsPolish. Co miałem wam przedstawić? No hate. Za duży hejt na YouTube. Dlaczego? Ponieważ gdy buduję różne rzeczy na tym oto serwerze i uprowadzam na przykład mojego kolegę czy mojego znajomego, to pod filmikiem dzieją się takie rzeczy jak: dziwko, przestań nagrywać, przestań wszystko robić. Ja napisałem na kanale, jeśli byś trochę chciał, to byś zobaczył na kanale, że to jest kanał tylko dla przyjemności. To nie jest, że ja chcę nagrywać, że ja na przykład chcę, nie wiem, pieniądze za to zarobić. Nie. Bo ja nawet nie wiem, czy będę miał partnerstwo na YouTube, ale i tak będę nagrywał. To nie jest tak, że ja już partnerstwo biorę, wrzucam filmy codziennie i jak będą już te filmy, to wtedy pieniądze dostaję. Nie, ja to chcę bez pieniędzy robić. Ten serwer nie jest jeszcze gotowy i jeśli wam coś nie pasuje, mówiłem, napiszcie, ale nie musi być to, tamto. Idźcie do innych youtuberów. Proszę bardzo. Nie musicie akurat mnie oglądać. Ja was nie nakazuję wam nie oglądać. Macie własną wolę, jaką dał nam każdy, jaką dał nam Bóg. Dobra, róbcie co chcecie. Tylko słuchajcie, hejt to jest jedno wielkie gówno, które zaśmieca tylko YouTube. I wy tracicie na tym czas i ja tracę jako YouTuber, tracimy na to czas, na tym czas. Dlaczego? Bo wam się chciało, nie chcę nawet napisać, co myślicie o tym filmiku, tylko od razu wyzywacie, dajecie łapki w dół. Ja nie mówię, że nie, bo ja napisałem to, że jak coś się nie podoba, oczywiście macie własną wolę, dawajcie łapki w dół, jak wam się nie podoba. Ale gdy wam się podoba, ale żeby tylko uprzykrzyć życie, dajecie na przykład łapkę w dół, piszecie jakieś dziwne komentarze, które są stworzone z nie wiadomo skąd i więc wiecie, dla mnie to jest bardzo, ale bardzo chamskie, więc no nie wiem, dla mnie hejt jest jedynym wielkim gównem i zaśmieca tylko YouTube, a hejter to przeważnie jest, nie chcę nikogo obrażać, ale dziecko Neo, które siedzi i napieprza w klawiaturę I nie umie sobie nic napisać, tylko mamusię woła do pisania, bo nie umie napisać jakie ży na przykład. Dlaczego? Bo jest małym dzieckiem Neo, które chciałoby pisać, a nie umie. Więc pierwsze się naucz pisać, a później zacznij hejtować.